Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy i rozpoczynamy piąty poziom! Rozpoczynamy piąty poziom Lake Lane i szczerze przyznam się wam szczerze do tego, że ja ten poziom ogrywałem poza nagraniem. Nie skończyłem go, ale ogrywałem ten poziom poza nagrywaniem, również przy okazji zmieniłam model pociągów, żeby było trochę różnorodnie. No bo co jest to poziom? To jest poziom, w którym mamy szybkie pociągi, które trzeba dostarczać do poszczególnych stacji. I powiem wam tak szczerze, a chwila. A to nie są pociągi, które chciałem, więc co mi chyba nie oznaczyło zmiany. To jest raz. Bo ja chciałem zmienić... Dobra, musiałem OK wcisnąć. Postanowiłem za ten poziom wyjątkowo zmienię model pociągów. No bo co, bo to jest poziom, w którym niektóre pociągi musimy na czas zaprowadzić do tuneli. No bo tutaj mamy ogólnie szybkie pociągi. No i te niektóre pociągi są na czas. Mamy 20 punktów do zdobycia. I mamy tak, jeśli chodzi o poszczególne pociągi. Okej, one tak wyglądają. To zamierzam zrobić tak, że na razie tego fioletowego nie ruszam. Za chwilę tutaj powinien się pojawić czarny pociąg i ten czarny pociąg powinien się pojawić z tego właśnie tunelu. I to będzie pociąg na czas. Dlatego ja tutaj już mu ustawię tor jazdy. Dobra, tutaj jest ok. Dopóki się nie pojawił... No, pojawił się, dobra. To teraz się musimy spieszyć, bo to jest pociąg na czas, więc tego nie mogę teraz zwalić. Bo tutaj niestety jest coś takiego, że jeśli ja tego pociągu na czas nie zaprowadzę do no tego, to znaczy to nawet nie tunelu, tylko do zajezdni, no po prostu do tego przejazdu, to wtedy właśnie no jest, dostanę karę, stracę punkty. Dlatego istotne jest to, że mam tych punktów, kurde, jak to teraz, chwila, on będzie od tego, nie, to nie będzie dobre, nie no, tak to muszę ustawić. Chyba tak? Bo on będzie jechał tym drugim torem. Tak, on będzie jechał tym drugim torem, czyli... Kurde. Nie no, dobrze to chyba... Nie, chwila, tak. Tak to chyba będzie dobrze ustawione. Dobra, jest, dobrze go pokierowałem. No i tutaj ja się będę głównie skupiać na tych pociągach, które no, są taksówkami, żeby zaliczać te pociągi. Dobra, i teraz mamy ten pociąg. On się kieruje do zielonego tunelu, dobra, to jedź. Ja naprawdę sobie obczajam tą mapkę, jak to wygląda, żeby faktycznie być bardziej zaznajomioną z tym wszystkim. Tutaj musimy mu zamienić tor jazdy i będzie się kierował do zielonego tunelu. Ja na razie fioletowego nie ruszam. Dobra, ten do którego się będzie kierował.
Też zielony. Dobra, to taka sama trasa jak wcześniej. Przynajmniej o tyle dobrego jest z tymi pociągami to, jest taki plus dla tych pociągów, że te pociągi, one... No tutaj są dwa tory, są dwa tory jazdy. I na szczęście nie będzie takiej sytuacji, że ten pociąg się gdzieś zatrzyma, że się te pociągi zablokują. Dobra, kolejny. No i najlepiej by w sumie było, gdyby te pociągi wyjeżdżały z tego tunelu. Dobra, on się kieruje do czerwonego. Dobra, do czerwonego, więc tutaj niczego nie zmieniam. Dalej jest na sam tor jazdy, tylko tutaj muszę zmienić na prawo. I tutaj muszę go pokierować do tego tunelu. No czarny teraz. Ale tutaj go kierujemy do tego tunelu, następnie tutaj. Odblokowujemy mu drogę. Czarny, gdzie jest czarny? No czarny z tego żółtego wyjeżdża. To muszę go trochę bardziej pokierować teraz. Dobra, muszę go pokierować do tego tunelu. Dobra, tutaj właściwie będzie dobra trasa. Okej. Dobra, tutaj muszę odblokować tor jazdy. I teraz tak, istotne jest to, żeby tutaj mi się nie zgubił. Dobra. I kierujemy go teraz w tą stronę. Tutaj mu odblokuję to miasto, ten tor jazdy. Dobra, i tutaj niczego nie zmieniam. Czarny już powinien dojechać. Teraz kolejny mamy. Mamy teraz pociąg zielony. Niech najpierw czarny pojedzie. Gdzie jest czarny? Dobra, czarny jest już tutaj. To się bierzemy teraz za zielony. Dobra, i w przypadku zielonego... No i nie musimy mu ten tor jazdy zmienić. To jest kolejny czarny. Okej, stąd nadjeżdża. To jedź. No właściwie w sumie niczego nie muszę zmieniać, bo on po prostu jedzie. Nie, no tutaj jedynie muszę zmienić ten tor jazdy. Okej. Dobra, i ten już na spokojnie dojedzie do zielonego tunelu. Dobra, no musiałem naprawdę trochę pojeździć po tej mapie, żeby faktycznie nauczyć się rozkładu tych torów. No ale na szczęście już to w miarę mam opanowane. Dobra, zielony. Zielony tunel. No to jest oczywiście muszę uważać na te tasówki, te tasówki będą najgorsze.
Dobra, tutaj niczego nie zmieniam. Oho, tasówka! Jak się pojawia tasówka, to od razu się biorę za tasówkę, czarny. Dobra. To tutaj, okej, tutaj niczego nie zmieniam. No muszę poczekać, aż ten przejedzie. Bo tasówki są najważniejsze. Jak będzie jakiś pociąg na czas, to od razu muszę się tym pociągiem na czas zająć. Dobra, jedź tędy. Tutaj niczego nie zmieniamy. Dobra, tutaj zmienimy mu tor jazdy. Okej. Powinien dojechać. Teraz skupię na tym pociągu, który faktycznie jest na czas. Żeby tutaj niczego nie sknocić. No, tylko nadzieję, że mi kolejna tasówka nie wyskoczy. Dobra, dojedzie. Ty się kierujesz do żółtego. Kurde, żółty tunel. To muszę bardziej pokombinować teraz. Kurde, niech ja pomyślę. Teraz za bardzo nie mam pomysłu, jak to zrobić. Żółty tunel. Tasówka. Dobra, on się będzie kierował do tego, do fioletowego. Czyli... Dobra, ten tor musi jechać tędy. Będzie jechał tędy. Nie! Nie, nie! I sknociłam, nie! Ajajaj. Tego mu zapomniałam zmienić. Dobra, może jeszcze dojedzie. Proszę dojedź. Ach, 20 sekund. Ale może się jeszcze uda. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, dasz radę, dojedzie, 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 dojechał. Uf, dojechał na szczęście. Dobra, teraz ten żółty, muszę tego żółtego ogarnąć. Jak ten żółty poprowadzić? Więc co, jeśli chodzi o tego żółtego, to... Dobra, jedź. Ja będę musiał trochę bardziej pokombinować z tym żółtym. Dobra, tu jest ok. Tu niczego nie zmieniam. Tu jedź tędy faktycznie.
Chwila. Nie, nie dobra. Jedź tędy. I wiecie co? Ja będę musiał go tutaj zawrócić. Taksówka! Kurde! Niebieski! Dobra, niebieski ma jakaś do niebieskiego tunelu. Teraz żebym tego nie sknociła. Tędy. Tędy jedź, no! A dobra, okej. Jedzie właściwym torem. To nie, to z tego na razie odpuszczam. Najważniejsza taksówka teraz. Żeby tego nie sknocić. Dobra, i tutaj właściwie prosta droga już. Bo on jedzie do niebieskiego tunelu, czyli tutaj. Jak jest taksówka, to się skupiam na taksówce i omijam inne pociągi. O, żółty zaliczył trasę? Okej. No to teraz poprowadzimy żółty pociąg najwyraźniej, no dobra. Dobra, teraz zielony. Gdzie jest zielony? Tutaj. Jak to teraz zrobić? On od czarnego startuje. Czyli... Czerwony. Skupię się na czerwonym. Chyba tego zielonego zostawię, nie będę go ruszać. Tu niczego nie zmieniam, tutaj jest niczego... Taksówka, cholera! Och! Szybko! Żebym znowu tego nie zepsuła. Ale mnie stres zera w takich sytuacjach. Dobra, to jest dobrze. Czerwony dojedzie. Zielonego i fioletowego nie ruszam na razie. Dobra, i to z tym czerwonym. Nie utknął? Dobra, nie utknął mi nigdzie, okej. To on dojedzie. Dobra, no jest dobra pasa teraz. Mam 12 punktów. No i tak na razie nie ruszam. Zostawię je. Jest zbyt skomplikowana droga, ja nie wiem jak to ogarnąć do końca. No nie wiem jak to ogarnąć, szczerze mówiąc. No bo tutaj kurde... No nie wiem, nie mam pomysłu. Fioletowy. Gdzie jest fioletowy? Fioletowy z tego startuje. To chwila. On będzie musiał zawrócić. Nie! Już spieprzyłam sprawę. A jest kolejny fioletowy. Błagam tylko, żeby mi jakaś taksówka nie wyskoczyła.
Tutaj muszę zmienić tor jazdy. Teraz trochę muszę bardziej skupić na tym fioletowym, bo no on musi teraz wjechać do tego tunelu. Następnie stąd musi wyjechać całkowicie. Pojedzie tędy. Tutaj pojedzie tak. Dobra, i dalej już ma dobrą trasę. Dobra, gdzie jest ten drugi fiolet? To jest ten. Gdzie jest ten? Z żółtego startuje. Okej, no to musi pojechać tędy. Błagam, tylko nie jakaś tasówka, błagam, proszę, tylko nie tasówka. Dobra, i tutaj już ma dobry tor jazdy ustawiony. No to fioletowe dojadą na luzie. Dobra, może tym się zajmiemy w końcu. Nie wiem. Dobra, okej, to jedzie we właściwą stronę. Dobra, niech on dojedzie. Póki nie ma innego pociągu. Zresztą pewnie się za chwilę pojawi jakiś, ale niech on dojedzie. Mam tylko nadzieję, że żadnej tasówki nie będzie. Te tasówki mnie najbardziej stresują, co mówiąc. Najbardziej są stresujące te tasówki właśnie. No właśnie, jak o tasówce mowa. Gdzie ty jedziesz? Do którego tunelu? Do czerwonego. Dobra, czerwony nie jest daleko. To jest czerwony, tak? Tak, czerwony. Kurde! Dobra, tu moje co mogę zmienić tor jazdy. Okej, będzie dobrze, dojedzie. Dobra, dojechał na szczęście, mamy zielony teraz. A nie, przepraszam, kolejny fioletowy. Okej, dobra. Tutaj mu w sumie zmieni tor jazdy, bo od razu jechał tędy. I teraz tak. Tu żeby się nie zatrzymywał. Tutaj niczego nie trzeba zmieniać. Tutaj jest też ok. Tutaj jest też ok. Dobra, i tutaj jest gites. Gites majonez. Mam nadzieję. Chwila, gdzie ty jesteś? Dobra, no jedzie właściwą trasą. I tutaj... Dobra, tutaj muszę zmienić trasę. Trzeba zrobić X-a. Dobra, jest ok. Czarny. Od żółtego tunelu. Dobra, jedź.
Tutaj musimy koniecznie zmienić teraz trasę. Chwila, gdzie jest fioletowy? Dobra, nie, fioletowy już... A nie, dobra, to ten fioletowy zaliczył swoją stać, to okej. Dobra, i tutaj ten czarny, mam nadzieję, dobra, pojedzie dobrze, pojedzie właściwą trasą, tak? Tak, pojedzie właściwą trasą, tylko teraz szybko musimy zmienić trasę znowu. Dobra, tutaj pojedzie dobrze. To zmieniamy mu koniecznie tor jazdy. I teraz tak, tutaj. Robimy mu tak. Dobra, no dojedzie, na luzie dojedzie. O, kolejny. No dobra, tutaj będzie jechał tą samą trasą. Okej, no dobrze idzie. Więc myślę, że damy radę chyba. Sorry, że jak bardziej skupiamy się na tej grze, nie? A nie, że nie gadam na jakieś tematy, ale słuchajcie, tutaj mi stres zera. I tutaj naprawdę trzeba uważać z tymi kursami, żeby niczego... Dobra, nie poknocić, okej. Chyba o tym zapomniałem. Zaraz wyskoczy kolejna tasówka. Dobra, jest. No to tasówki są najważniejsze, żeby zanikarni dostawać. Tutaj mu zmieniam koniecznie to raz, mu zmieniam teraz. Dobra. No i dalej to niczego nie zmieniam, bo jest to samo co wcześniej. Więc czarny powinien za chwilę dojechać, teraz to drugi czarny dojedzie za chwilę. No dobrze, że mimo tego, że są te tasówki, no to te pociągi są szybkie na szczęście. No to w sumie jeszcze dwa pociągi i będziemy mieć to zaliczone. Jak się nic nie odwali. Niespodziewanie. Jak znowu mnie jakaś durna tasówka nie cyka, no pewnie jest ta ceka, nie? Fioletowe. Tutaj zmieniamy motor jazdy. Tu mu zmienię to jazdy. Ech, dobra. Trzeba go poprowadzić od tej linii. Żeby pojechał tędy. Dobra, i tu niczego nie zmieniamy. Tu mu to zmienić tor jazdy. Dobra, i tutaj pojedzie w tą stronę. Zaraz, której stracie on jedzie? Z tej. Okej.
Nie. Jedziesz tędy. Kurde! Zwaliłam. Znaczy nie, z drugiej chwila, ej nie. Dobra, tędy też można pojechać. Ej, to dobrze zrobiłam. Jednak. Bo musi pojechać tędy. Okej, dobra, nie zwaliłam tego jednak na szczęście. Dobra, jeszcze jeden pociąg dojedzie i będziemy mieć to zaliczone. Tak, mnie za ta cacówka nie ukara, no to za chwilę ukończymy ten poziom. A pomyśleć, że jestem tak męczyłam w dzieciństwie i nie byłam w stanie tego poziomu kończyć. Ale teraz ogarnąłem co i jak ostatecznie mi się udało. Ostatni pociąg i mamy to zaliczone. No to słówka, ale dobra. I zdamka to zaliczone. Proszę bardzo, udało się! Uff, udało się, no stres miałam, ale najważniejsze jest to, że się udało, mamy kolejny poziom odblokowany i to jest poziom, którego nigdy nie wschodziłam. Nigdy nie wschodziłam tego poziomu w dzieciństwie. No ale po co bądź mamy kolejny poziom, to będzie Water Crossing, no ale ten poziom to już będziemy rozgrywać w kolejnym odcinku. Na chwilę obecną na końcu, to będzie na tyle. Bywajcie!